Czym jest Port Polska? Stara nazwa to C P K, którego rozwinięcie skrótu zna prawie każdy. Cały PiS kradnie. Czemu rząd odcina się od starej nazwy? Może przypomnę historię C P K. Mamy rok dwa tysiące osiemnasty, tak siedem lat temu. Wtedy właśnie powstała spółka C P K. Do jej zarządu wchodzi rodzina i znajomi królika, powstają wspaniałe kartonowe makiety i prezentacje w PowerPoincie. Pobliskie parafie dostają pieniądze na renowację świątyń, a mieszkańcy buntują się przed skandalicznymi warunkami wywłaszczeń. Morawiecki planuje likwidację lotniska Chopina, a ziemię chce sprzedać deweloperom. Czy ówczesna opozycja krytykuje projekt? Krytykuje nepotyzm w zarządzie, przeciwia się likwidacji warszawskiego lotniska, podaje w wątpliwość ekonomiczny sens budowy największego lotniska na świecie. I przez siedem lat zarząd pilnował łąki i pobierał niedorzeczne pensje. Ile działeczek takich jak ta, o której niedawno było głośno, przeszło wtedy z rąk do rąk? Na to wszystko do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wydano dwa przecinek siedem miliarda złotych. A jak to wygląda teraz? Rząd przyjął ustawę o godziwym zadośćuczynieniu osobom wywłaszczanym pod Port Polska. Koleje szybkich prędkości, które produkować może PESA lub Newag, czyli polskie firmy. jeden przecinek trzy miliarda już wydane przez ten rząd. Na co? Powstają i już działają nowe połączenia kolejowe oraz odtwarzane są te stare. Przykład? Proszę bardzo. Po raz pierwszy od czternastu lat ruszył pociąg z Aleksandrowa do Ciechocinka. Ciechocinka, czyli nieoficjalnej stolicy Polski. Zupełnie nowa stacja w Rakowicach na Kaszubach. Trwające prace pod Łomżą. A to nie koniec. Nie ma już obietnic C P K, a jest realna, trwająca budowa Portu Polska. A ty co wolisz? Obietnice Mateusza Morawieckiego czy wbite łopaty Donalda Tuska? Napisz w komentarzu.